Cześć! Drugie centrum energetyczne, centrum przyjemności i dobrych relacji. Ja nazywam się Katarzyna Bramańska, z wykształcenia jestem fizjoterapeutką, ale interesują mnie również holistyczne metody pracy z człowiekiem, takie jak kinezjologia, tradycyjna medycyna chińska oraz moja ukochana psychosomatyka, czyli to, jak emocje łączą się z ciałem i jak ciało pokazuje większe problemy, głębsze, także tematy duszy, tematy rodowe, właśnie za pomocą dolegliwości fizycznych. Dzisiaj omówię temat drugiego centrum energetycznego, które nazywane jest też czakrą krzyżową. Znajduje się w okolicy kości łonowej, czyli jakbyśmy położyli ręce z przodu i z tyłu miednicy na spojeniu łonowym, to pomiędzy naszymi rękoma to jest ta wysokość, gdzie będzie czakra krzyżowa. Jest związana z kolorem pomarańczowym. Tematy tego centrum to relacje i czerpanie przyjemności z życia, to pozwolenie sobie na przyjemność. Z tyłu mamy kość krzyżową, sakrum, poświęcanie się. I bardzo często w tematach drugiego centrum energetycznego mamy to, że robimy często to, co powinnyśmy, co czujemy, że to jest nasz obowiązek. My się chcemy czuć bardziej święte niż szczęśliwe. To jest ten temat wyboru. Czy ja chcę podążać za tym, co powinnam, co się ode mnie oczekuje, czy robię to, co sprawia mi przyjemność. To jest pozwolenie sobie na przyjemność. A często w naszej, naszej kulturze, w naszym społeczeństwie przyjemność to jest próżność. To jest coś, no jak może być mi przyjemnie, tyle ludzi cierpi, jak, może, jak ja mogę sobie pozwolić na przyjemność, jak jest jeszcze tyle rzeczy do zrobienia. To jest temat drugiego centrum i my myślimy o tym, jak zadowolić cały świat, jak sp- sprawić, żeby ten cały świat był szczęśliwy, tylko nie my. A tu chodzi o nas. W tym centrum również mamy potrzebę rozwoju osobowości, poczucie spełnienia i moc wyboru. To ja tutaj decyduję. I to decyduję z takiego poziomu, że mnie do tego ciągnie i ja tego pragnę. To jest, to jest ten wybór. Splot, któremu odpowiada, to jest splot krzyżowy i prawo, które tutaj w tym centrum się wyraża, to mam prawo do szczęścia, mam prawo do przyjemności. Według Caroline Myss, która zestawiła centra energetyczne z sakramentami w katolicyzmie i z safirami, safirami w judaizmie, to jest centrum związane z komunią. Szanujcie siebie nawzajem, czyli dalej jesteśmy w centrum relacji. Uczciwe i konsekwentne postępowanie w związkach, w małżeństwie, w przyjaźni, w pracy, w, w przyjaźniach. I w tym centrum wyjdą nam też tematy umów, które dotrzymujemy lub nie. Pierwsze umowy ze sobą, czyli co ja postanowiłam wobec siebie, że coś zrobię, osiągnę i tego nie dotrzymałam, ale tutaj też może nam się pojawić umowy z duszą, bo my się też na różne rzeczy umówiliśmy ze swoją duszą.
Temat dalej, żyć i dzielić nasze pasje, związana z energią kreacji i finansów. Z tej czakry jest potrzeba rozsiewania ziaren, tworzenia materii z energii i prokreacji, formy z potencjalności. Potrzeba tworzenia więzi z drugim człowiekiem, pociąg fizyczny i gotowość do przełamywania własnych ograniczeń dla zjednoczenia z drugą osobą, czyli pokonywanie swojego strachu, pokonywanie swoich barier po to, żeby połączyć się z drugą osobą, pokonywanie swojego wstydu. To jest właśnie drugie centrum. Pierwsze centrum, o którym mówię w innym filmie, mówi nam o codziennym bycie, o przetrwaniu, o takich fizycznych aspektach życia, o tym, że powinnam się, powinnam <laughs> o odżywieniu, o zabezpieczeniu potrzeb takich materialnych, fizycznych. A drugie centrum to życie w przyjemności, rozrywka i życie na wyższym standardzie. Czy mogę sobie pozwolić na przyjemność? Czy to już jest próżność? I żeby mieć, żeby mieć na przyjemność, potrzebuję kreować i tworzyć. Czyli tutaj nie żyjemy już na takim minimum, tylko zaczynam też wychodzić do świata. Zaczynam temu światu coś więcej dawać, zaczynam kreować, wymyślać, ale też robić coś więcej. Dolegliwości fizyczne, czyli mój ulubiony temat, schematy zapisane w ciele, czyli jak ciało nam powie o tym, że w tym te, w temacie drugiego centrum energetycznego jest jakiś problem do zobaczenia. Pierwsze, kiedy mamy, kiedy, z którym ja najczęściej pracowałam, to było bolesne współżycie. I takie typowe bolesne współżycie, że jest problem z rozpoczęciem stosunku, to jest pierwsze centrum. Ale kiedy w środku coś boli, ta pozycja nie taka, tu muszę uważać, suchość pochwy, to libido jest takie, mm, generalnie to mi się nie chce, jak e, mąż się postara, czy partner, to dobra, to może być. To jest właśnie drugie centrum, czyli e, brak orgazmów, spadek libido, bolesny orgazm, też, też, też to się zdarza, że po przyjemności jest ten ból, bolesne miesiączki, problemy z narządami rozrodczymi, mówię tutaj bardziej o kobietach. To wszystko będzie w tematach właśnie drugiego centrum, chociażby ze względu na lokalizację, ale nie tylko. No bo o czym jest libido? Libido jest o tym, że mamy tak dużo na barkach różnych ciężarów, że jesteśmy zmęczone życiem. Jak jesteś zmęczona życiem, to nic dziwnego, że ci się po prostu nie chce. No bo jedyne, o czym marzysz, to jest to, żeby odpocząć, żeby usiąść i zająć się sobą, żeby złapać oddech, a nie o tym, żeby <laughs> kreować i potencjalnie tworzyć nowe życie. Twój organizm nie ma na to zasobów, nie ma na to energii. O tym jest spadek libido. I teraz to, co potrzebujesz zrobić, popatrzeć sobie, co ty sobie na te barki wzięłaś. Najczęściej mamy tam rodziców, mamy tatę, ich zobowiązania, mamy różne tematy rodowe.
Bo komuś w rodzie było ciężko, bo kobiety miały tak, bo powinnam robić to i to, bo tylu osobom pomagam i tu już ledwo żyję, tak? Więc jestem dla wszystkich. Drugi temat, rozdaję tą swoją energię na prawo i lewo. Jak ja rozdaję energię? Wiecznie pomagając innym, wiecznie ratując innych i nie zajmuję się sobą. Wszystkie tematy, gdzie masz takie coś, ja się nimi przejmuję, ja się o nią martwię, czy ona sobie poradzi, to tam rozdajesz swoją energię i nie masz jej na, dla siebie. Jesteś po prostu zmęczona, bo energia podąża za uwagą, bo energia podąża za, in, za twoimi myślami. Więc jeżeli nie, twoje myśli nie są skierowane na to, żeby mm, zrobić coś dla siebie, zająć się swoim ciałem, zwykłymi ćwiczeniami, czy zrobić coś, co sprawia tobie przyjemność. Lubisz pracować w ogródku, pójdziesz do ogródka, sobie popracujesz w ogródku, ale nie. Będziesz myślała o tym, że komuś tam jest ciężko i że może tej osobie trzeba pomóc. Tak? I marnujesz swoją energię, marnujesz swój czas, zamiast robić to, co sprawia ci przyjemność. Trochę brutalne. E, więc to jest temat drugiego centrum. I tutaj też się pojawiają bóle spojenia łonowego, e, które też o tym mówią, o przekraczaniu moich granic, nadużywaniu ciała, o rozdawaniu się. I kiedy my jesteśmy wyczerpane energetycznie lub wyczerpani, bo to dotyczy, dotyczy też mężczyzn, to pojawia się apetyt na słodkie, czyli temat, gdzie ja nie daję sobie miłości, gdzie ja sobie jej odmawiam. Bo apetyt na słodkie, popatrz sobie dobrze, kiedy masz apetyt na szybkie doładowanie energią, bo tak to trzeba nazwać. Wtedy, kiedy nie robisz przerw, kiedy nie robisz sobie odpoczynku, kiedy wypijesz jedną, drugą, trzecią kawę, zamiast zjeść posiłek, to wtedy prawdopodobnie pierwsze, co sięgniesz, to będzie batonik, kiedy nie zdążyłaś zjeść śniadania. Więc za każdym razem, kiedy pojawia Ci się pytanie, apetyt na słodkie, to zadaj sobie pytanie, jak ja mogę sobie dać teraz miłość? Czego w tym momencie potrzebuje moje ciało? Bo to jest o tym. Tutaj będą również uzależnienia, bo każde centrum łączy się z określonym tematem uzależnienia. To, co jest związane ze słodyczą, przyjemnością w życiu. To jest to, że daję sobie coś przyjemnego, bo słodycze nam się kojarzą z czymś przyjemnym. E, nie coś, co nas odżywia, tylko właśnie daje nam przyjemność, rozkosz w życiu. Często zobaczcie, że czekolada czy są rzeczy mm, reklamowane właśnie jako coś rozkosznego, nie? Powiązane z, tą, z tym erotyzmem. Czekolada, truskawki, bita śmietana. Tutaj będziemy mieli gluten, pszenica, słodycze, emocje. I będziemy, tutaj będzie na przykład alkohol, to będzie piwo. Czyli osoby, które dużo piją tego piwa, to raczej jest temat z relacjami.
I przeżywanie czyichś emocji. Emocje mają ładunek energetyczny. I bardzo często my jesteśmy tak uzależnione od emocji, że często generujemy nieświadomie sytuacje, które nam te emocje przypominają, bo to jest coś, co znamy, one nas doładowują. Tak? Czyli to jest taki mechanizm samonakręcania się. E, uzależnienie od emocji też jest tematem drugiego centrum energetycznego. Tutaj, żeby sobie z tym poradzić, trzeba z tymi emocjami naprawdę usiąść i popracować. Pytanie, które warto sobie zadać, czy odżywiam się dla samej przyjemności, czy to, czym się karmię, także mnie odżywia? Czyli czy to jest takie kompulsywne jedzenie? Zobaczcie, ile to jest tematów w tym centrum, nie? To jest, to się bardzo dużo dzieje. Równoważenie. Co mogę zrobić? Z takich prostych rzeczy, które możesz sobie wykorzystać już po tym materiale, to jest po pierwsze zadaj sobie pytanie, co sprawi mi przyjemność w życiu. Drugie, aromatoterapia. Wszystko, co jest związane z, co się kojarzy z kolorem pomarańczowym. Zobaczcie, że cytrusy, pomarańcze, to już coś, co dodaje nam, to jest bardzo energetyczny kolor. Jeżeli chcemy coś pobudzić, ożywić, to dajemy sobie pomarańczowy kolor. Wyobraź sobie, że ubierasz pomarańczową sukienkę albo kurtkę i idziesz przez miasto zimą, gdzie wszyscy jesteśmy prawie że na szaro, nie? To jest kolor pomarańczowy, to jest kolor życia. I jak patrzysz na osobę ubraną na pomarańczowo, to co ci przychodzi? Że raczej jest to osoba, która jest odważna, ale przychodzi życie do głowy, nie? E, aromatoterapia, to co wspomniałam, olejki pomarańczowy, cynamonowy, goździkowy, mandarynkowy, ciepłe, energetyczne olejki. Otaczanie się kolorem pomarańczowym, zadbanie o przyjemny odpoczynek, pozwolenie sobie na niego, co sprawi przyjemność mojemu ciału, spacer, rower, sauna, może morsowanie, może masaż, głaskanie, taniec, tworzenie, wprawianie się w stan kreacji i tworzenie na różnych poziomach, pieczenie ciasta, gotowanie dla przyjemności i zdrowia, malowanie, rysowanie, pisanie piosenek, postów bloga, pisanie wierszy, sadzenie kwiatów. To wszystko, wszystko, co powoduje, że powstaje coś nowego. To jest właśnie kreowanie i każdy to potrafi, bo to jest nasz, nasz naturalny talent ludzi. Zainteresowanie się światem, ludźmi i poszukiwanie nowości. To jest wejście do świata. Co mnie uskrzydla? Co jest takiego, że chcę to robić, choć z pozoru to nie ma sensu? Z tym pytaniem warto sobie posiedzieć w sercu, warto sobie pochodzić dwa, trzy, dwa, trzy dni i Wam to przyjdzie. Co było takiego w dzieciństwie, co robiłaś, a teraz nie masz odwagi, albo jako nastolatka próbowałaś i teraz, mm, kiedy szedł racjonalny umysł i życie codzienne, poważne, prawdziwe życie, to od tego odchodzisz.
Talenty. To jest bardzo ważna rzecz. Każde centrum ma swój talent, swój dodatek, taki unikalny dar. I w drugim, tema- w drugim centrum energetycznym są emocje. Emocje są moim darem. Ja odczuwam emocje innych i e, to jest mój taki chyba najsilniejszy z moich e, talentów takich paranormalnych. I największą lekcją, którą miałam związaną z emocjami, to jest typowy u osób wysoko wrażliwych, było to, żeby nauczyć się oddzielać, które emocje są moje, a które są osób z otoczenia. Czyli jak wchodzę do pomieszczenia i ja jestem w równowadze, wiem, jak ja się czuję, jestem spokojna, mam dobre myśli, a nagle czuję złość, czuję frustrację, nagle pojawiają mi się jakieś dziwne myśli, których wcześniej nie miałam, jakiś niepokój, to to nie jest moje. Tak? I my to będziemy wyłapywać przez oczy, będziemy, to po prostu te emocje, my się nimi zarażamy bardzo łatwo. I wyzwaniem dla osób wysoko wrażliwych, dla osób empatycznych jest nauczenie się, że my nie mamy brać emocji innych na siebie. Każdy człowiek jest odpowiedzialny za swoje emocje i my nie musimy za nikogo dźwigać i przeżywać, bo wtedy nie mamy przestrzeni na siebie. Każdy człowiek jest w stanie poradzić sobie z tymi emocjami. Bardzo często my to robimy w takim mechanizmie, że gdzieś tam było poczucie skrzywdzenia, było nam ciężko w życiu i my naturalnie nie lubimy krzywdzić. Dla nas skrzywdzenie drugiego człowieka jest po prostu nie do pomyślenia, więc często bierzemy na siebie, żeby tą osobę odciążyć, takie miłosierne. A z drugiej strony wchodzimy w rolę ratownika. Ratownik wyrasta na roli ofiary. O tym chyba zrobię osobny, osobne nagranie, bo to jest bardzo ciekawe, trójkąt dramatyczny, jak wchodzimy w te wszystkie role na zmianę. To trzeba wyjść z roli, nikogo nie ratuj, on sobie poradzi z tymi emocjami, bo one go kontaktują z nim samym, on ma tam lekcję do zrobienia, a ty masz lekcję ze swoimi emocjami. Każdy człowiek jest w stanie uporać się ze swoim życiem i emocjami, każdy. Kiedy pozwalasz zrzucać je na siebie, ograniczasz jego rozwój i nie szanujesz siebie. U mnie było to do tego stopnia, że kiedyś miałam takie zatrucie pokarmowe, nikt w domu nie wymiotował, tylko ja. Ja mówię, dlaczego, co w ogóle, o co chodzi? No i mi przyszło, żygam empatią. Nienawidziłam tej empatii, bo ja brałam wszystko na siebie. Po prostu się czułam jak takie wiaderko, na które wszyscy zrzucali swoje cierpienia, swoje żale, bo im jest ciężko, <laughs> bo ludzie, jak zajmujesz się zdrowiem fizycznym, to naturalnie myślą, że ty lubisz słuchać o chorobach. I ja nie cierpię słuchać o chorobach, bo ja lubię być zdrowa. Ja mnie interesuje to, co prowadzi do zdrowia, to, co pomaga odzyskać moc, odzyskać sprawczość, a nie choroba. Tak? W chorobie nie ma rozwiązania, choroba jest problemem. Mnie interesuje to, co jest po drugiej stronie. Fizjoterapia w gruncie rzeczy opiera się na profilaktyce. Jakby tam jest esencja, tak?
I pytanie, które warto, żebyś sobie dziś zadał lub zadała. Co jest moją pasją? Tak? Pasją, co mnie pociąga, co mnie kręci, co dodaje mi skrzydeł, kiedy ja po prostu staję do tego i czuję, że rosnę, kiedy wręcz otwierają mi się te skrzydła. W czym potrafię się zapomnieć? Coś takiego, że ja tracę do tego głowę. To jest to, co będzie powodowało, że będziesz pracować ze swoim drugim centrum energetycznym. A kiedy już to odnajdziesz, to zadaj sobie drugie pytanie bardzo uczciwie w swoim sercu. Dlaczego ja tego nie robię? Albo dlaczego, czy ja robię tego tyle, ile bym chciała? Czy ja za tym podążam? Bo to prawdopodobnie idzie z tematów duszy. Jeżeli potrzebujesz pomocy w rozwiązaniu którejś z tych konfliktów, w odkryciu czasami, uświadomieniu sobie swojej pasji albo przepracowaniu różnych emocji, to zapraszam Ciebie do kontaktu na sesję. Link pod tym filmem wkleję w opisie filmu. A jeżeli jesteś zainteresowany pracą, zainteresowana pracą na centrach energetycznych, jak je równoważyć za pomocą testu mięśniowego i poznaniem dodatkowych sposobów pracy z każdym, z każdym centrum, tak aby pracować też z drugim człowiekiem, to również zostawiam link do warsztatu kursu, który przygotowałam właśnie dla terapeutów, aby szerzej patrzeć na tematy centrów energetycznych, ale także ciała. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne filmy w tym temacie.